Neonfather. Elegancko. Siemanko, no to pora na takie małe podsumowanie wyrzutni Neonfather od Alberta. Kostka sto trzy strzałowa w kalibrze dwudziestu milimetrów, gramaturka wyrzutni dziewięćset sześćdziesiąt trzy gramy neku, mocno doładowana od początku do końca, trzymająca poziom. W moim przypadku odpalona od rezerwy na potrzeby pokazu, jak to widzieliście na filmie. Fajne efekty brokatowych koron, wolno padające, praktycznie do samej ziemi. I te fajne neonowe gwiazdki robiły tutaj bardzo robotę. Fajnie to hierarchicznie uporządkowano. Do tego mamy piękną brokatową minę z ogonem. Myślę, że kosteczka warta, warta zakupu. W okresie przedsezonowym można było ją wyrwać chyba za nawet jakieś trzysta złotych. Także kto zakupił, na pewno nie pożałował. Ja sam bym na drugi rok odpalił takie dwie z dwoma aniołami, więc na pewno by to zrobiło robotę. Jak ktoś jest fanem takiego kaliberku dwudziestu milimetrów, to myślę, że będzie naprawdę zadowolony. Daję solidną dziesiąteczkę, bo warta swojej ceny. Tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia w następnych testach. Cześć.